W tych zawodach uczestniczą uczniowie szkół wałeckich i jednej ze szkół człuchowskich. Odbywają się w różnych kategoriach wiekowych, od trzeciej klasy począwszy, na ósmej skończywszy. W zależności od kategorii wiekowej tak samo ustawiane są parametry na tych ergometrach i waga jakby zawodnika i dystans, który ci zawodnicy mają do przepłynięcia. Obecnie odbywają się biegi eliminacyjne, z których zostaną wyłonione dziewięcioosobowe finały i te finały wskażą nasz mistrza miasta Wałcza.
Wiosłowanie generalnie jest dosyć techniką kajakową jest dosyć skomplikowane. Tutaj staramy się teraz im objaśnić takie podstawowe jakieś tam elementy tej techniki. Ale wiadomo, to wszystko wymaga iluś tam lat takich ćwiczeń i regularnych jakichś tam zajęć z techniką, w ogóle z obycia się na kajaku, z taką techniką wiosłowania. Wiadomo, to są takie początki, pokazujemy im, jak wygląda w ogóle takie pływanie na kajaku, bo jest jeszcze druga dyscyplina, czyli kanadyjkarstwo, czyli klęczenie na kolanie. Tutaj mamy tylko ten element siedzący i wiosłowanie na siedząco, czyli na kajaku.
Zaczęło się od tego, że Arkadiusz Laskowski powiedział, żebym poszedł sobie spróbować. Zaczął trenować sobie. I zaczęło się od rekreacyjnego trenowania, a skończyło się na zawodowym. To jest ciężka bardzo dyscyplina sportowa i wymagająca. I mi się strasznie podoba. Dlatego, że jest jakiś to poziom jednak.
Nigdy się nie poddawać, nawet w najgorszych momentach. Trzeba zawsze wierzyć w siebie i wierzyć, że ciężka praca przynosi efekty i na pewno nie trzeba przestawać po prostu. Trzeba walczyć do końca. Ja bardziej to traktuję tak jako zabawę, jako rekreacyjne takie wyjście, bo już mamy koniec sezonu i tak naprawdę to nie obchodzi nas ten wynik, więc my nie musimy tak wygrać.
Żeby dojść do takiego poziomu mistrzowskiego, trzeba poświęcić wiele, wiele lat pracy, dużo zaangażowania i naprawdę wiele takich godzin spędzonych w kajaku. Nie tylko trenujemy na wodzie, ale też do tego dochodzi siłownia, basen, wiadomo, w okresie zimowym, tak jak teraz właśnie na ergometrach kajakowych. Naprawdę wiele, wiele czasu trzeba poświęcić i jest to bardzo ciężki sport.